Grupa Wyszehradzka obchodzi trzydzieste urodziny. Pokonaliśmy w tym czasie długą drogę, dołączyliśmy do NATO i Unii Europejskiej, ale przede wszystkim zbudowaliśmy przyjaźń pomiędzy czterema narodami. Naszą współpracę rozpoczęliśmy już w czternastym wieku, a jej współczesny rozdział otworzyły przemiany demokratyczne końca lat osiemdziesiątych. piętnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku podpisana została Deklaracja Wyszehradzka. Dziś swoimi doświadczeniami dzielimy się z państwami Partnerstwa Wschodniego i Bałkanów Zachodnich, wspierając ich europejskie aspiracje. Ale Grupa Wyszehradzka to nie tylko polityka, to także Międzynarodowy Fundusz Wyszehradzki, który od dwutysięcznego roku pozwolił zrealizować blisko sześć tysięcy projektów z trzydziestu dziewięciu krajów. Z grantów i stypendiów funduszu korzystają studenci, artyści i naukowcy. Za te i za kolejne lata współpracy Grupy Wyszehradzkiej w roku polskiej prezydencji dziękujemy, dakujem, köszönöm, dziękujemy.